Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA Bike. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o kołach typu single speed i ostre koło, a bardziej o kryteriach, na które powinniśmy zwrócić uwagę przy zakupie takiego koła. Ale na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału guzikiem czerwonym na dole. Prosimy też o łapkę w górę, jakiś fajny, pozytywny komentarz, a jeżeli Wam pomogliśmy, w ramach wdzięczności prosimy, postawcie nam kawę, też macie link na dole. A teraz lecimy z odcinkiem. I na wstępie, podchodząc w ogóle do tematu zakupu kół, musimy sobie odpowiedzieć na podstawowe pytania. Pierwszym z nich jest to, czy jest dla nas ważny wygląd, czy użyteczność takiego koła. Mam tutaj na uwadze, czy na przykład dobieramy właśnie jak najniższy stożek dla zbicia wagi takich kół, czy na przykład jest dla nas ważny wygląd i dobierzemy tutaj na przykład koła z wysokim stożkiem, bo będą pasowały nam do ramy. Dodatkowo musimy też określić swój budżet. Wiadomo, potrzeby potrzebami, ale budżet też jest budżetem. Więc możemy wymyślić sobie, że chcemy wszystko najlepsze, ale niestety budżet nam na to nie pozwoli. Więc musimy mierzyć siły na zamiary i tutaj uwzględnić właśnie, że niekoniecznie jeśli rower będzie użytkowany na przykład od czasu do czasu lub na przykład będzie przechowywany gdzieś na klatce schodowej, jest bardzo, bardzo wielkie ryzyko ukradzenia takiego roweru. Wtedy bardziej preferuje się na przykład części słabsze jakościowo, tańsze, by w przypadku na przykład ukradzenia takiego roweru, wiadomo, zawsze jest szkoda pieniędzy, ale żeby nie było aż tak szkoda i żeby takie koło nie było top of the top kół. I dodatkowo w przypadku kół typu ostre koło single speed musimy określić, czy będziemy używali takiego roweru jako roweru stricte torowego, czy jako roweru typu single speed. Chodzi mi tutaj właśnie o ranty hamulcowe. Często będzie na przykład się zdawało, że takie koło ma rant hamulcowy, a tak naprawdę te miejsce nie jest wzmocnione lub koło nie posiada w ogóle rantu hamulcowego i nie nadaje się w ogóle do założenia hamulców szczękowych. I porozmawiajmy sobie o pierwszym kryterium, czyli czy wybrać koła o niskim stożku, czy wysokim.
Wiadomo, w rowerach typu single speed liczy się jak najbardziej waga roweru, ale jeszcze bardziej jest ważna waga samych kół. I jak najbardziej są polecane koła o jak najniższym stożku, po to, by po prostu zredukować tą wagę. Ale nie zawsze będzie można takie koła zastosować. Właśnie na przykład ze względów wizualnych, gdy rama na przykład jest aluminiowa, tutaj ma o wiele szersze, fajnie wyprofilowane rurki, takie koła o niskim stożku nie za bardzo będą nam pasowały. I w takim wypadku można wybrać koła o wysokim stożku, wiadomo, kosztem wagi. I takie koła aluminiowe będą dość ciężkie i będą raczej tylko wyglądały niż dobrze jeździły, bo po prostu ta waga powiększona, załóżmy o 500 gram, no dużo, dużo zniweczy i taka poprawiona aerodynamika tych kół no nie za bardzo dużo da i będziemy musieli się przyzwyczaić, że te koła nie będą aż tak wydajne. Inną kwestią jest to, że koła o wysokim stożku możemy zastosować tylko wtedy, gdy są karbonowe. Zmniejszona waga takich kół da im plus 100 do szybkości i takie koła karbonowe o wysokim stożku będą potrafiły być o wiele lżejsze niż te koła o niskim stożku. Dodatkowo zwiększona aerodynamika kół poprzez wysoki stożek też zwiększy osiągi takich kół i mamy wtedy same plusy. Ale wiadomo, karbon to karbon, ma swoją cenę i nie każdego będzie stać wydać około, załóżmy, 3000 na same koła karbonowe. Następnym kryterium są koła z rantem czy bez rantu hamulcowego. Jeżeli decydujemy się na jazdę stricte torową, to taki rant hamulcowy jest nam zwyczajnie niepotrzebny, więc możemy wybrać koła stricte i zyskanie 200 gram na właśnie kołach da nam o wiele więcej też niż na innych częściach, więc myślę, że ten temat jest bardzo ważny.
Analogicznie, jeśli będziemy jeździć z hamulcami wyłącznie jako single speed, te ranty muszą być. Też możemy zwrócić tutaj uwagę przy zakupie kół, czy te ranty są pomalowane zwyczajnie farbą, czy na przykład anodyzowane, jeśli mamy na przykład koła koloru czarnego. Tutaj anodyzowany rant obręczy pozwoli nam dłużej cieszyć się ładnym, fajnym, czarnym kolorem rantu hamulcowego. Następnym kryterium jest dobór ze względu na rodzaj piast maszynowych lub kulkowych. I wiadomo, każdemu bym polecił piasty maszynowe, które są o wiele, o wiele bardziej wydajne. Piasty na łożyskach kulkowych wcale nie są takie złe. No i jeśli budujemy rower typu low cost, czyli każda stówka ma dla nas ogromne znaczenie, to wybierając jakiś dobry model kół z piastami na łożyskach kulkowych, zaoszczędzimy sporo, a różnica w płynności oczywiście jest takich piast, ale one też są bardzo wytrzymałe i nie należy się obawiać ich użytkowania. I ostatnim doborem kół jest dobór ze względu na ilość szprych w kole. I przyzwyczailiśmy się, że producenci kół wydają na rynek coraz to nowsze koła z coraz to mniejszą ilością szprych. I oczywiście ma to fajne zastosowanie na przykład w kolarstwie szosowym, gdy przeciążenia na koła nie są takie duże, a waga kół wtedy o wiele bardziej się zmniejsza i koła są bardziej wydajne. W przypadku rowerów torowych lub ostre koło ilość szprych ma ogromne znaczenie. Taki rower, szczególnie w tylnym kole, często ma bardzo, bardzo mocne przeciążenia. I nie oszukujmy się, rowery typu fixie, ostre koło, często bardzo, bardzo mocno dostają, jak to się mówi, po tyłku, jeżdżąc w miejskiej dżungli, gdzie non stop trafiają na krawężniki, jakieś wyboje, często ktoś po prostu skiduje na takim rowerze, więc te koło, szczególnie tylne, dostaje bardzo mocno w kość. I przyjęło się taką niepisaną zasadą, że przynajmniej tylne koło w takich kołach torowych powinno być zaplatane na 3 krzyże.
Czyli idealną ilością szprych w takim kole będzie ilość 32. I trzeba się liczyć z tym, że takie koło oczywiście będzie miało zwiększoną wagę, ale musimy poświęcić wagę koła względem właśnie użytkowości, by te koło się nam nie rozcentrowywało się, było bardzo wytrzymałe. Łącząc to z wytrzymałą obręczą, mamy naprawdę, naprawdę solidne koło zaplecione na trzy krzyże i takiemu kołu nie powinno nic się wydarzyć przy normalnych przeciążeniach. Wiadomo, gdy trafi się na obciążenie bardzo, bardzo duże, żadne koło tego nie wytrzyma i się rozcentruje. Podsumowując, jak widzicie, temat doboru kół wcale nie jest taki prosty. Musimy brać pod uwagę tutaj, jak będziemy użytkować rower, jak chcemy, żeby wyglądał wizualnie, czy po prostu jaki mamy na takie koła budżet. A jeżeli chcecie zakupić koła, zapraszam do naszego sklepu baluma.pl. Macie link poniżej. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam trochę, a w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Cześć!